Na początku mówiła ci wszystko. O tym, co ją dziś rozbawiło w pracy. O koleżance, która ma nowego psa. O tym, co dziecko powiedziało rano, jak wyszliście. O pierdołach. O głupotach. O drobiazgach. I ty czasem się z tego śmiałeś. Czasem ignorowałeś. Czasem mówiłeś, serio, to takie ważne? I ona to pamięta. A potem przestała mówić. I ty myślisz, może dorosła. Może po prostu nie ma ochoty. Może to normalne, że z czasem nie chce się już gadać o byle czym. Ale prawda jest inna. Kiedy kobieta przestaje dzielić się drobiazgami, to znaczy, że przestała czuć się bezpieczna emocjonalnie, bo dla niej te małe rzeczy to sposób budowania więzi. To test, czy jesteś zainteresowany nią nie tylko w wielkich momentach, ale na co dzień. I jeśli nie reagujesz, nie słuchasz, nie odpowiadasz z zaangażowaniem, ona się zamyka. Nie robi awantury. Nie mówi już mi nie zależy. Ona po prostu milknie. I jeśli myślisz, że to spokój, to jesteś już krok od tego, by ją stracić. Co możesz zrobić? Po pierwsze, zauważ, czego nie mówi. Czy wraca z pracy i już nie komentuje dnia? Czy nie opowiada, co usłyszała, co ją poruszyło, co ją rozbawiło? To nie znaczy, że nic się nie wydarzyło. To znaczy, że już nie chce się tym dzielić z tobą. Po drugie, otwórz przestrzeń, żeby do ciebie wróciła. Powiedz, wiem, że kiedyś mówiłaś mi więcej. Brakuje mi tego. Chciałbym znów słyszeć twój dzień. Twój śmiech. Twój świat. To nie błaganie. To pokazanie, że jesteś gotów ją znów słuchać. Naprawdę. Po trzecie, kiedy powie coś niewielkiego, zareaguj, jakby to był diament. Zainteresuj się. Żądawaj pytania. Pokaż, że jej świat cię obchodzi nie tylko, gdy wali się coś dużego. Bo relacja nie psuje się przez wielkie rzeczy, tylko przez tysiące małych momentów, w których przestaliśmy być ciekawi drugiego człowieka. A ty możesz sprawić, że znów poczuje się ciekawa, widziana, ważna. Jeśli czujesz, że ona się oddala, że już nie opowiada ci o sobie jak kiedyś, pobierz bezpłatny P D F z opisu. To konkretne działania na kilka dni, które przywrócą emocjonalne połączenie, zanim stracisz je na dobre. Bo jeśli przestała mówić o drobiazgach, to za chwilę może przestać mówić w ogóle.